Hej, witajcie ponownie. Jesteśmy znowu z Wami po dłuższej przerwie.
Cześć.
Wojtek jeszcze Winniczek.
Robert jeszcze na świat win.
Mamy dla Was kilka pomysłów na to, jak połączyć świąteczne potrawy z winem. No i słuchajcie, w związku z tym, że generalnie czasy są ciężkie, to też mamy na to taki pewien pomysł, jak to zrobić.
Tak, wszyscy wiecie, że mamy inflację 20% na początku przyszłego roku. Wszyscy borykamy się z jakimiś problemami finansowymi, nie jest lekko. Dlatego postanowiliśmy sprawdzić dla Was na święta wina z marketów w cenach takich do 50 zł, ale głównie koncentrowaliśmy się na poziomie 30.
Tak, wybraliśmy dla Was kilka takich zestawów, kilka etykiet, zaraz Wam o nich opowiemy.
Pomysł jest taki, żeby było więcej win białych, ponieważ zwykle mamy dużo ryb w czasie Świąt Bożego Narodzenia. Natomiast mamy też trochę czerwonego, które jest lżejsze, ponieważ patrzymy trochę na pierwszy dzień świąt, na zimne mięsa, na pieczonego ptaka i tak postanowiliśmy dobrać wina na dzisiejsze spotkanie.
Dokładnie.
Rozpoczynamy od win białych o najlżejszym ciele i dzisiaj nie będziemy dawać punktów, nie będziemy bardzo analizować tego, co mamy w kieliszkach. Raczej chcemy powiedzieć, czy to jest smaczne i fajne za te pieniądze, które trzeba za te wina zapłacić.
Dokładnie.
Rozpoczynamy od najlżejszych i mamy wina z dyskontów, czyli z Biedronki i z Lidla.
Tak, to jest Grüner Veltliner z Lidla za 19,99. To jest Alvarinho z Biedronki za 28 zł, ale przy zakupie dwóch jest tam jakaś promocja.
5 zł chyba można zaoszczędzić na tym.
Chodzi o to, że generalnie tak, to są wina lekkie, to są wina o mocnej kwasowości, smaczne, bo obydwa spróbowaliśmy, to naprawdę są smaczne wina, więc jeżeli macie jakieś chudsze ryby, albo nawet śledzia, myślę, że to taka kwasowość, że nawet śledź tutaj mógłby dobrze pasować.
Co jest dla nas ważne, te wina są w swoim szczepie i w swojej apelacji po prostu typowe dosyć.
Tak, tak.
I to jest charakterystyczne, że to jest tak, to jest duży plus, że się nie dostaniecie czegoś, czego nie chcielibyście zobaczyć w tej butelce za te 20 plus złotych.
No i to jest duży plus w ogóle. Czyli szukajcie właśnie win lekkich, kwaskowych. Tu mamy Greenera i Alvarinho, to mógłby być jakiś Riesling, coś, co ma dużą kwasowość, coś, co będzie fajnie pasowało właśnie z chudszymi rybami, czy ze śledziem, który ma ten swój specyficzny aromat, ale taka kwasowość powinna tutaj dobrze zagrać. Słuchajcie, drugi zestaw to wina białe, ale takie trochę mocniej zbudowane, gęstsze, z większą strukturą, czyli coś, co możecie dobrać znowu do ryby, ale takiej na przykład ryby albo tłustszej, typu sum, typu węgorz, albo w ogóle takiej ryby w panierce.
Węgorz
Ta panierka zawsze tutaj dodaje trochę takiej tłustości. No i tak, mamy tutaj wino z Portugalii z Biedronki w cenie około 20 zł.
około 20 zł.
Mamy tutaj Cono Sur, czyli Chile, to akurat wino zakupione w Lidlu w cenie 30 zł, ale generalnie to jest szeroko dostępny producent.
I też przy dwóch butelkach jest tam odpowiedni rabat.
Tak, tutaj mamy Leclerca i białą Burgundię i na końcu Verdejo, wino ciut droższe, bo kosztujące około 50, tak.
50 zł plus, ale nie z marketu, tylko od importera, od Mielżyńskiego.
Czyli generalnie to, co już trochę powiedziałem, tak? Wina muszą mieć strukturę, muszą mieć ciało, ale co ważne, muszą mieć też kwasowość, bo ta kwasowość w winie jest nieodzowna.
Oczywiście. Zaczynamy od Alentejo, południe Portugalii. Jest owoc, jest trochę tłustszego ciała.
Mhm.
Za 20 zł myślę, że się nie zawiedziecie. Chardonnay z Chile. Charakterystyczny smak typowy z owocami tropikalnymi, trochę masełka, trochę jest tam przypuszczalnie chipsów zamiast beczki.
Tak, to troszkę masełka, tak. Mhm, mhm.
Dobrze się pije, natomiast drugie Chardonnay z Côte Bourguignon, czyli takiej satelickiej burgundzkiej apelacji, tu już jest dużo więcej elegancji, dużo więcej spokojnego owocu, czuć też delikatne maślane nuty, trochę siana, ale to jest inny styl, ale taki typowy elegancko i to w ogóle jest za 35, 7 zł chyba, tak?
Mhm. Chyba tak, bardzo, bardzo porządne wino, naprawdę. Mhm.
37 zł.
Tak.
Naszym zdaniem w ogóle super butelka.
Świetne, świetne, naprawdę.
No i mamy Verdejo, które jest trochę inaczej robione niż w Ruedzie, mimo że to też jest obok, bo to jest jakby Castilla León, szeroka apelacja, tutaj jest trochę na osadzie, jest cięższe, dlatego jest w tej lidze, a nie w tym pierwszym secie, który wam pokazywaliśmy.
Mhm. Tak. Mhm.
Wydaje nam się, że to dopasujecie do ciepłej ryby, do zimnej ryby wędzonej.
Tak.
Tutaj
Nawet to jest, myślę, że słuchaj, do jakiegoś kurczaka, nawet na pierwszy dzień świąt jakiś pieczony kurczak, czy jakiś kurczak w jakichś takich maślanych sosach, to będzie fajnie grało.
również, oczywiście, absolutnie.
Mieliśmy ten zestaw win białych lekkich, to są wina białe, ciut cięższe, do cięższych dań. Zestaw numer 3 to wina, które nam się trochę wymknęły tym poprzednim klasyfikacjom. Z jednej strony wino musujące Prosecco, Włochy z Lidla w cenie 30 zł i też z Lidla trochę tańsze, 26,99, Gewürztraminer, Alzacja, lekki cukier resztkowy.
Trzeba powiedzieć w ogóle, że wspólnym mianownikiem tych dwóch win jest cukier, ponieważ to jest extra dry.
Cukier, mhm.
Tutaj, przepraszam, tak pokażę, jak kupujecie wina z Alzacji, warto spojrzeć z tyłu na taką skalę. Nie wszyscy producenci to prawda mają, ale większość już to stosuje.
Tak, to jest bardzo przydatne.
Pokazuję Wam, ile cukru jest w danym winie, czy jest to wytrawne, półwytrawne, czy może półsłodkie.
Mhm.
No i co, zaczynamy od Prosecco, tak?
Tak, Prosecco, po pierwsze oczywiście jakby jasna sprawa, można je spróbować jako aperitif, czyli przed w ogóle jakimiś daniami, żeby trochę sobie ożywić podniebienie, ale też właśnie jako taki przerywnik, jeżeli zjedliśmy jakieś nawet tłustsze rzeczy, jakieś zmieniamy smaki, jeżeli mieliśmy rybę, zaczynamy jakieś mięsa, No to takie Prosecco też fajnie odświeża paletę i pozwala przyzwyczaić się językowi do jakichś nowych doznań.
Dokładnie, ono jest fajnie kremowe, to jest jego największy chyba atut tego wina.
Tak. Mhm. Nie, cukier nie jest wyczuwalny za bardzo, kwasowość jest fajna, więc takie marketowe Prosecco w naprawdę dobrej wersji.
Tak.
W sumie i w tym Gewürztraminerze też ten cukier tak nie dominuje, to jest też istotne.
Tak.
Tutaj ono jest taki przyprawowy, jest trochę różany, jest tutaj trochę liczy, taki dość typowy, ale nie przeładowany.
Dokładnie. I też warto wspomnieć, że takie smaki korzenne to są też nasze typowe wigilijne smaki i tak myślimy z Robertem, że do ryby w szarym sosie super, a nawet jakaś kaczka czy z pomarańczami, czy z korzeniami.
Mhm. Tak, jakaś kaczka z korzennymi, tak, i z korzennymi przyprawami, więc wina może mniej typowe, mniej oczywiste, ale też warto się w nie zaopatrzyć.
Ostatni set to są wina czerwone. Tak jak mówiliśmy Wam, raczej idziemy w tą lżejszą stronę, czyli mamy jednego Pinota i jedno Gamay. 30 zł Biedronka, 40 prawie w Leclercu.
40, tak. Mhm.
Tutaj mamy południe Francji, Pays d'Oc. Tutaj mamy znowu tą samą apelację Côte Bourguignon, która jest satelicką burgundzką apelacją.
Mhm.
To jest Robert, jak byś tutaj scharakteryzował te wina?
No przede wszystkim one są, oba dwa są bardzo owocowe. Wiśnia, czerwone owoce, trochę ziemistości. Ten Pinot czuć, że to jest jednak cieplejszy klimat, więc ono jest troszkę takie cieplejsze, mocniej zbudowane. Tutaj mamy więcej kwasowości, więcej świeżości. Ale no to jest, wydaje mi się, istotne, żeby wina na taką pierwszy dzień świąt miały tą kwasowość, miały tą świeżość. Nie chcemy win ciężkich, nie chcemy win, które gdzieś tam będą nas męczyły. Chcemy, żeby wina odświeżały i fajnie pasowały właśnie do znowu takich pieczonych mięs na przykład. Nie?
Tak, i mają 12,5% alkoholu, czyli to nie jest coś, co spowoduje u nas zmęczenie dosyć szybkie. Ja osobiście jestem wielkim fanem tego wina.
Mhm.
To jest Gamay o dużej kulturze, naprawdę tak, no może nie na poziomie Fleury czy Julienat, natomiast świetna jakość w dobrej cenie, nuty kwiatowe.
Mhm. Ale dobra jakość i dobra cena, fajnie się to pije.
Tu mamy więcej okrągłego owocu, więcej takiego południowego stylu.
Mhm.
Oba właśnie nadadzą się też do pieczonego ptaka, do kurczaka, do kaczki, może zimny wędlin, to co w pierwszy dzień świąt lubimy i to co jemy.
Tak, jak najbardziej. Jakieś deski zimnych wędlin. Mhm.
Jesteśmy jak najbardziej za i ceny są naszym zdaniem takie właśnie kryzysowe i to jest to, co chcemy Wam dzisiaj pokazać.
Tak. Słuchajcie, mamy nadzieję, że pokazaliśmy Wam kilka fajnych trików i pomysłów, jak łączyć tutaj, jak ekonomicznie łączyć w tym roku wina ze świątecznymi daniami. I przy okazji, słuchajcie, życzymy Wam wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych, pogodnych świąt.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Słuchajcie, taki mały news. My wiemy, że przyszły rok będzie dla nas bardzo intensywny, pełen nowych wyzwań, ale o szczegółach jeszcze Wam powiemy.
Stay tuned.